Cześć, Rafał Gacek z kanału Automobilizacja. Chciałem Wam dzisiaj pokazać stukającą klapę w nowej Octavii 4. W sumie nic, ale samochód ma pół roku, 10 700 km przebiegu. No i coś z tyłu stuka. Diagnoza serwisu. Znamy ten problem. Odbojniki tylnej klapy. No ale to jest dziwne, żeby w samochodzie, który ma pół roku i 10 tysięcy przejechane, stukały odbojniki. No i tak się zastanawiam, czy to tak trzeba będzie co 10 tysięcy te odbojniki wymieniać? Jak ta sytuacja będzie wyglądała na przyszłość, bo z tego, co w komentarzach piszecie, to mnóstwo osób już miało wymieniane te odbojniki, a część to już ma któryś raz wymieniane, co najmniej drugi. Albo szykują się na drugą wymianę. Zaraz zrobię zbliżenie, posłuchacie, jak to brzmi z bliska i nagrałem też tą stukającą klapę. Jest to mocno irytujące. Bez żadnego problemu będzie to wymienione na gwarancji. Natomiast w kwestii inforozrywki, no problemy dalej się pojawiają. Czasem chodzi, czasem nie chodzi. Mam tam dużo usterek, które mnie trapią. Keyless jeszcze nie działa, także jak samochód jest mokry, to już w ogóle nie działa bezkluczykowy dostęp, nie można go otworzyć z zewnątrz. No ale do pewnych rzeczy się przyzwyczaiłem. Na to akurat jeszcze centrala nie ma rady. No i jeszcze jest jedna rzecz, na którą czekam, to jest rozwiązanie problemu z migającym licznikiem. Oczywiście fabryka nad tym pracuje, na razie nic nie pomożemy. W każdym razie zobaczcie, co tym razem mnie trapi. Jestem już umówiony na wymianę. Przy okazji kolejnej walki z inforozrywką będą wymienione odbojniki. Chodzi o te małe drobiazgi. Zatrzask i gniazdo. To nie jest zatrzask, no to jest... W ten sposób to wygląda. I to potrafi tak dać się we znaki. Taki jeden drobiazg i taki drugi. W jaki sposób to się tłucze? Nie wiem. W każdym razie to się tłucze. I to mocno się tłucze, zobaczycie zaraz.
Zwróćcie uwagę, jak można w prosty sposób to zweryfikować. Ja tutaj nacisnę lekko łokciem. Ja myślę, że głuchy by to usłyszał nawet. Ta sama sytuacja z drugiej strony. Na boki nie. W górę i w dół. Mocno irytujące.
Mam nadzieję, że moja relacja będzie dla Was pomocna. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek, zostawcie suba i proszę udostępniajcie mój kanał, żeby zyskał większy zasięg, żeby mógł się rozwijać. Tymczasem szerokiej drogi, cześć.